Tenemos que montar un operativo con dos entregas controladas a la vez,
Organizujemy dwie kontrolowane dostawy jednocześnie. Szef celnej jednostki operacyjnej koordynuje dostawy w dwóch różnych miejscach stolicy.
que en total pues somos cerca de 20 agentes de vigilancia aduanera en el dispositivo, con lo que es un dispositivo realmente importante.
Podwójną operację przeprowadza 20 agentów celnych, co oznacza, że to bardzo duża akcja. Zespół pierwszy podąża przez miasto za furgonetką wiozącą 64 kg kokainy w kołach przemysłowych. Dwóch mężczyzn, którzy udają nieznajomych, odbiera przesyłki zawierające 3 kg narkotyku. Szef niecierpliwie oczekuje na potwierdzenie, że akcja się powiodła. Nareszcie. Zatrzymaliśmy dwóch podejrzanych.
Vale, genial, chicos, enhorabuena.
Świetnie, gratuluję. Cała uwaga skupia się na drugim zespole. Na ulicach Madrytu trudno jest śledzić niezauważenie pojazd tak, by nie stracić go z oczu.
Sí.
Tak, bardzo szybko jedzie.
Pues pararla, pararla, pararla.
Zatrzymajcie go. Na szczęście udaje się go zlokalizować i śledzić aż na parking. Na kierowcę czeka tam mężczyzna, który zaraz tego pożałuje.
Ha sido un operativo complejo que nos ha llevado bastantes horas, pero bueno, al final la verdad es que ha sido un éxito
Operacja była kompleksowa i trwała kilka godzin, ale zakończyła się pełnym sukcesem. Zatrzymano 4 osoby.
y están todos implicados en los envíos.
Są powiązani z przesyłkami. Najważniejsza jest łączna ilość przechwyconych narkotyków.
Tenemos intervenidos pues, casi 70 kilos de cocaína, que en un valor aproximado pues, podrían ser cerca de 2 millones de euros y el valor de calle pues, podría rondar los 5 o 6 millones de euros.
Przejęliśmy prawie 70 kg kokainy o wartości około 2 milionów euro. W sprzedaży detalicznej przyniosłaby nawet 6 milionów. Tych milionów nie zarobi żaden dealer i nikt nie spożytkuje 70 kg kokainy, która zostanie zutylizowana.